Wiecie co? Mamy wróżkę, co nie? Nie podoba mi się. Nie podoba mi się ten wygląd. No ale dobra. No chciała pokazać. Ja nie... Wiecie, dlaczego mi się nie podoba ten wygląd? Po tej aktualizacji? Po pierwsze, to jest za duże. To jest za wielkie. Znacie takie małe powiedzonko? Małe jest piękne. Małe jest piękne, bo można zawsze... To tak się jednoczy i jak taka jest prostota, nie? To jest wręcz wyeksponowanie tego i to jest dla mnie za duże. No może na ekranach komputerów to tam ładniej to widać. Ale na moim, mam kurczę laptopa. Tak, teraz się dowiedzieliście, na czym nagrywam. Tak, mam laptopa. Niestety, mam laptopa. Inaczej go czasami nazywam. Okej. Dobra, może nawet ciekawie, ale są pewne bugi, które mnie irytują. Bo teraz to można skomentować wręcz cały wystrój tego. A i denerwuje mnie ta wielkość, bo nie widzę, ile mam jeszcze punktów akcji do zużycia. Ale wam może coś pokażę, bo taki mój najbardziej wkurzający bug. Tak, moja kochana, wiem, że przeżywasz teraz trudne chwile, no dobra, to mało powiedziane. Trzymaj, znalazłam to dla ciebie, nie jestem pewna, czy ci się może pomoże, czy ci to pomoże, ale lepsze to niż nic. Dziękuję, co ja dostałam? Gówno, nie dowiem się, co ja dostałam, bo to jest za wielkie. Przepraszam, jeśli takie moje słownictwo będzie boleśne, ale się dowiecie. Bo jestem poirytowana. A teraz zobaczmy. Aha, okej. Czekać, czekać. Jesteś już w tym miejscu. Aha, dziękuję za informację. Do czemu mnie tam nie przeniesiono? I teraz najlepszy bug. To jest taki najlepszy bug. Wiecie, jego bugi, że to są błędy przy aktualizacji. To jest normalne we wszystkich grach, nawet MMORPG, w MMO, w jakichkolwiek grach jest to, nie wiem, to jest autentyczne, że każda aktualizacja wnosi pewne jakieś błędy, utrudnienia i jeśli ogląda jakiś <laughs> moderator albo coś, czekać, nie, ja kurczę na forum się wyrażę, że ja mam taki problem, że ja nie mogę normalnie grać, więc już wiecie czemu, no. Przez chwilę nie będzie tam nowych odcinków, bo aktualizacja, no, się, no, popsuła mi wszystko. Wszystko mi popsuła. Popsuła mi! Nie lubię. Ja nie lubię, jak ktoś mi coś psuje. Fajnie, jestem już w tym miejscu. To czemu jestem nadal przed szpitalem? To jest taki fajny bug. O, wow. I właśnie trzeba odświeżyć znowu, co nie? O, patrzcie, teleportacja, magic. Teraz kolejne.
No, czekamy. 1, 2, 3. I to nie jest tak, że ja mam problem z internetem. Kuroneko też gra też ma problem. Jak ktoś ma taki sam problem jak ja, niech się wyrazi tu pod komentarzami i lecimy na forum, kurczę. Nie wiem, zakładamy jakiś temat osobny albo ogólnie. Halo, proszę moderatorzy kochani, mamy problem po aktualizacji. Hello, zróbcie coś, bo nie będzie odcinków na YouTube. Dobra, może nie będzie odcinków, ale to będzie bardzo irytująca gra. Okej. Teraz idziemy do... Jakie to wielkie. Ja nie mogę, jakie to... O, laptop! O, laptop. Już wolałam konsolę, ale okej, laptop też może być. Skrzynka. Mamy telefon. Zajefajowo. Szafa. Okej. Szafa jak szafa, co nie? No nawet ciekawe, bo przynajmniej widać większe. Tak, skomentuję w tym momencie wszystko. Skomentuję wszystko. Wybaczcie, ale muszę to skomentować, bo mnie coś zażenowało. Okej, fajnie, o super, o patrzcie, kurczę, za kapelusza. Wszystko mi wystaje, super. O, jak miło. O, mogę sobie ten nakładać. I to jest najgorsze. Fajne było, jak stanik mógł usunąć ci po prostu całe ubranie. Nakładałeś po prostu sobie bieliznę i takie cały strój sobie szedł, co nie? Nie, nie ma stroju, nie ma stroju. Nie ma, nie ma, po co ci strój? Po prostu wszystko z ciebie ściągało i dzięki temu tak nie trzeba było się bawić, że zrobię sobie, no, o, zrobię sobie no, nową stylizację mojej Sue, tak? I było takie, wchodzisz, bielizna, naciskasz bieliznę i wszystko z niej znika. To było naprawdę dobre ułatwienie, bo nie trzeba było się bawić. No gorzej, kiedy musiałeś zmienić bieliznę, kiedy już miałeś przygotowany strój, bo nagle bielizna się nie zgadza, ale co to był za problem, żeby odnaleźć już tam w poszczególnych kategoriach swojego ubrania. No gorzej, kiedy ma ktoś wszystkie ubrania, ale to chyba mniejszy problem niż szukania poszczególnych ubrań, by je można zdjąć. Okej, dobra, super. No ale cóż, jak to co woli, co nie? Był taki problem, bynajmniej miałam na innych kontach, że bielizna mi wyłaziła i to niezależnie na jaką warstwę bym położyła, to albo mi wyszła góra bielizny, albo dół bielizny. I wyobrażacie sobie taki fajny gacie na spodniach. Ciekawe. Nie wiem, może już ktoś tam zgłosił, nie wiem, albo naprawili to. To jest fajne, ale był taki problem. Ogólnie, no szafa, no może być, no. Ale jak zwykle to jest dla mnie za duże. Why? Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś weszłam tu. Szczerze mówiąc, weszłam i takie...
No tak niefajnie było, no. No takie... No bo tak jest inaczej, kiedy nagle dowiadujesz... Chwila, zmienili mi wszystko, poprzestawiali mi wszystko, do czego się przyzwyczaiłam. I jak mam teraz żyć? Popełni samobójstwo. Nie no, żart. To nie był żart. To było kompletnie wyciągnięte tam z któregoś kąta. Dobra, nieważne. No. To tak dziwnie. Serio dziwnie. Ja nie wiem, co dostałam od wróżki. <laughs> Od cioci. <laughs> Się zobaczy, się zobaczy. Co ja kurczę nie mogę dostać? Nie wiem, chyba jakiś, nie wiem, kowadło albo młotek. A masz se młotek, strzelnij sobie najlepiej w głowę, albo napraw sobie, nie wiem, dach. Okej. No. Nawet ciekawe, dobra, jakieś ciekawe ułatwienia, ale tak... Och, jakie to piękne! No jednak... Modernizacja, no. Zmiany, no... Są dobre, ale nie zawsze takie, nie zawsze tak przyjmowane z entuzjazmem. I nie zawsze są dobre, co nie? No mi ta zmiana się wyjątkowo tak no nie podoba, no bo jednak mam za duży ekran do ogarnięcia. Nie wiem, jakie by były, nie wiem, no dobra, mam fajną zakładkę zadania, to jest nawet ciekawe. Może się nie pogubię, ale tam to, co zawsze było pod ekranem, co nie? Że teraz to, to, to i to, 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 to. Masz takie zadanie, to zadanie wykonane. Że ten przedmiot jakiś tam jest umieszczony w twojej szufladzie. Nie wiem dlaczego, to jakoś mi się bardziej podobało. No i mi się nie podoba to, że mój kochany ekran nie ogarnia ekranu całego dialogu, co nie, całej gry i nie widzę punktów akcji. Więc wiecie, to nie jest takie, że o, brakuje mi paru punktów akcji. No za dużo zmarnowałam, dobra, kończymy odcinek. I takie obliczenie. Może na następny starczy. Dobra, to może się potem poładuje jakoś. Nie, jakoś tak. No teraz nie widzę, to dla mnie to jest jakieś utrudnienie, to taki ból. Ból mojego dupska, <laughs> że nie widzę. <laughs> Nie, ale właśnie na niektórych kontach może być, że będzie właśnie, że będzie problem z szafą. Bynajmniej to jest to, co ja ten błąd uświadczyłam. Tam na ciapelutku było. Jak ja z tym walczyłam. Stanik na wierzchu A gacie pod spodem. Zmieniasz jakiegokolwiek ubrania położenie? Stanik już się ładnie schował pod bluzką, a to gacie na wierzchu. Kurczę, co jest? Ja nie chcę mieć gaci na spodniach. No i właśnie to, że to chyba jest najgorsze, że jak się gra, to się nie przenosi. Dlatego szczerze was, kochane moje cudowne panie, informuję, że odcinków tymczasowo nie będzie. Ale mam pomysł na coś zastępnego, żeby mój kanał jeszcze dychał, zipał, co nie? To ja mam pomysł i zobaczcie, i może wam się spodoba, może nie. Ale pokażę wam coś. I sobie tak, że po prostu, no, będzie dobrze. Mam nadzieję. No, to szczerze nie będzie odcinków ze Słodkiego Flirtu, wybaczcie. Mam nadzieję, że ten problem nie dotknął wszystkich kont. Albo jak dotknął, to... Albo w ogóle, że nie dotknął, co nie? To, że trzeba w ogóle poinformować. Panie, mam problem, nie mogę normalnie grać. Nie chcę ciągle odświeżać strony, bądź przechodzić do innych stron, co nie, żeby odświeżać i móc normalnie funkcjonować. To na tyle. Dziękuję za oglądalność. Mam nadzieję, że to, co bym chciała wam innego pokazać, jakoś się przyjmie.
No, <laughs> tak bywa.
I nie wiem, trzymajcie się i jakby co, to na forum piszmy, kurczę, tam jest... Nie wiem, tam jest rozmowa zamknięta. Tam jak się wam podoba zmiany w grze, ale tak szczerze to mi się nie podobają.
Mi się nie podobają. Bynajmniej te bugi mi się nie podobają. One mi się nie podobają, no. Nie podobają mi się.
Ja nie chcę mieć takiego problemu. No, to na tyle. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że do następnego jakiegoś tam mojego pojawienia się na kanale wytrzymacie, a nie będzie o nie, Słodkiego Flirtu nie będzie, to już cię nie oglądam. Wierzę w was. Bądźcie cierpliwi. Panie moje drogie, kochane. Cześć. Za kanala zadupia. Pa!